E, mecz finałowy to Altair na swoim klasycznym e, Wraithie Sanctum of Wrath, maksymalnie czerwone addony, ale te nie zostaną wykorzystane przez niego i biegnie on.
O! Dobra, ja mogę powiedzieć, że będzie jeden
Co tu się nam z kamerą dzieje, ty mi powiedz lepiej. Bo to zaraz chyba ktoś dostanie choroby lokomocyjnej. E, spróbujemy, przeło-
E, jak się odblokuje, to, to zniknie. Bo już gram w grę.
spróbujemy przełączyć może ekran. O, już troszkę lepiej.
Oj.
E...
Powiem tak już, że z pierwszy raz perk użyty. Nigdy nie widziałem, żeby używali na mojej lidze chyba do tego perku, ale to już zostawię na później.
Tak, mamy ciekawe perki uż- użyte przez Altaira. Takiego połączenia, którego w tej lidze jeszcze chyba nie widzieliśmy. Więc tutaj albo wysoka pewność siebie Altaira, <laughs> albo po prostu e, nonszalancja, tak? Oj, ale bardzo dobrze info idzie. E, zostaje Kicina od razu e, się oddelegowuje. Widzi teraz przez ściany, to jest ten addon, który pozwala widzieć e, w promieniu ośmiu metrów aury survivorów. Czy zdąży Kiciana? Jest też e, uncloak. Le- live wykorzystane przez Ne i ona łączy się z Szakiem, także świetnie rozegrane, ale wbiega na okno prosto na Altaira, natomiast czy tu zdąży jeszcze okno zrobić? Nie, i Kicia Nea dostaje pierwszego hita.
Nie.
Czy będziemy widzieć e, sytuację z hit and runem?
Tak, jest hit and run. Właśnie.
Widzimy, widzimy klasyczny hit and run i nie ma, co ciekawe, nie ma Corrupta, więc tutaj bardzo, bardzo pewny siebie jest teraz Altair. E, do tej pory nie znaleziony nikt inny, tylko jest Kiciana, która palety oszczędza. Wow, Altair zostaje zestunowany.
Ależ
I jeszcze flashlight nie, cel- nie wcelowany, nie!
za daleko było.
Kicianea, arogancja teraz ją zgubi. Chociaż jeszcze mamy...
Jest paleta.
Oj, a ja nie zresowałem, e, nie zresowałem punktacji, no widzicie, zagadaliśmy się.
Mhm.
E, grają, e, Capybara grają na e, Survivorach, a tu mamy nazwę inną, bo mamy X D.
No, no.
Już ich poprawiamy.
Se, to będzie chwilę wokół Se nie zauważył, chyba nie było info podane, że odpuścił Altair właśnie kicie i poszedł.
Tak, ale mamy znowu sytuację hit and run. Dostajemy pierwsze punkty po stronie e, Capybary za skończenie generatora. No ten totem, który jest goniony przez Kicianę, nie zdąży ona zrobić tego totemu, natomiast pęknie w tle nam e, gen.
Może.
No i ten totem, coś mi się wydaje, że długo nie pociągnie.
Jest na pewno podane informacja, gdzie jest ten dokładnie totem. I ja myślę, że chyba zrobią takie coś, że najpierw zniszczą totem, a później ściągną kicie, bo to jest sześćdziesiąt sekund.
Też mi się tak wydaje, że w takiej sytuacji e, takie będzie rozwiązanie.
I...
Niestety, no. Choć będzie pilnował ten hak, no właśnie. Będzie...
No ale z drugiej strony, jeśli będzie pilnował haka, to jak może zaaktywować swój totem?
Tak, tak, te geny.
I tego totemu chyba już e, domyślają się zawodnicy czegoś tam spodziewać. Też e, nasi widzowie, jeśli mają czujne oko, a raczej ucho, to usłyszeli charakterystyczny znak e, po ściągnięciu i to oznacza, że e, jest goniona Kicianea, ale boi się Altair stracić ten totem. Tu pewnie już Leon jest. Dokładnie tak. I to jest uderzenie nie, bo nowe wolty pozwalają Feniksowi kupić dodatkową odległość.
Będzie uderzenie? Nie.
I chyba Altair zdaje sobie sprawę z tego, że pali mu się grunt pod nogami, odpuszcza Leona, odpuszcza ten totem, na tym totemie chyba gry nie może opierać. Tu jest skończony gen przez Overdose'a, również przez Kicineę, która e, nie, to e, Seth.
Ale może być...
Seth dostanie hita, jest e, pięć, dziewięć procent z Jolta i totem właśnie pęka.
Jest... No.
Możemy powiedzieć tak, to był e, Devour Hope, ale ten Devour nie będzie tutaj wykorzystany, tylko jeden stack i kończą kolejny generator, więc mamy trzy geny, a Altair na zaledwie e, dwóch hook stage'ach. Oj, to nie idzie grata po myśli Altaira zupełnie i chyba oddaje troszkę zwycięstwo e, swoim przeciwnikom, bo jak tak dalej pójdzie, to w tym tempie nie ma za bardzo możliwości dla mm, Altaira, żeby wygrać tą grę. Chyba nie docenił swoich przeciwników.
Może...
Ci e, robią presję na, globalnie na całej mapie i mają na razie bardzo fajnego e, freegena. Teraz Overdose e, pilnuje palety. Nie da rady tutaj trafić.
Piękna polka.
Będzie stun po uncloaku i goniony jest dalej Overdose, czy może nie? Seth wyleczony.
Mam nadzieję, myślę, że no właśnie, Kicia na ze Seven się na pewno resetują. Żeby zmniejszyć ryzyko slaga, bo to było niebezpieczne, było trzech surów rannych.
I znowu zostawia Leona, wraca to Overdose w openie. Nie spodziewał się chyba tego addona na aurę. No i zostaje zaskoczony. Oddaje za darmo hita. I ten, ta, te ryzyko slaga właśnie, o którym mówisz, to jest chyba największe ryzyko, którego się muszą obawiać teraz zawodnicy Kapibary. I będzie chyba tutaj Leon leżał.
Powalony.
I na pewno przyda się ten jolt, który zregresuje tego gelta, ge, gena. Mm, podnosi.
Podnosi od razu.
Od razu podnosi, myślałem, że pozbędzie się tej palety. Nie ma białych haków. I kluczowy teraz będzie ten gen, który jest tam w szaku. To jest kluczowy gen, bo tamten gen maksymalnie po lewej, on na pewno będzie ignorowany przez zawodników i do samego końca będą go trzymać. Jak tu wygląda sytuacja z generatorami?
Zmusi okno? Pięknie vault ze strony Kicinei, duży vault, znaczy fast vault, który uruchamia life'a i teraz najmądrzejsze jest iść na drugą stronę i wymuszać. Wymuszać takie bieganie od killera tam jednego gena do drugiego przez całą mapę. Już jest fokus na tym genie, ale Leon, Leon, który ma second winda, nie zdąży go zaktywować.
E, w ogóle też trzeba przypomnieć, że Leon miał Deliverance'a.
A to był Deliverance, ja myślałem, że może Overdose go ściągnął z Second Windem.
Mm, Dele- Ma Brokena, dlatego.
No ale Second Wind to daje właśnie Brokena, nie?
No.
Ale chyba nie, chyba to był Deliverance i Phoenix wraca na hak. Gen po drugiej stronie nie został zignorowany na zasadzie, że zostawimy go na dziewięć dziewięć, bo w sumie wiedzą zawodnicy, że nie ma deadlo-, de-, deadlocka, e, więc po prostu skręcili tego gena, bo i tak wiedzą, że Altair nigdy się nie uda na drugą stronę mapy, więc tam chyba nie ma po prostu na co czekać i po prostu będzie fokus. I tym razem nie ma jeszcze chyba odnowionego tego, e, life'a. No jak będzie bronił teraz tego Frigena Altair? No tu został przyciśnięty, mapa go trochę, e, też zdradziła. Dwie osoby tu biegną, w tym Kicianea, która nie zdążyła niestety palety zrzucić. A właściwie zdążyła, ale to było jej, e, to była jej zguba ta paleta i teraz ona leży, jest po raz drugi powieszona.
Dobra, ale to...
Overdose do tej pory nie wisiał. Mamy pięć haków.
E, na pewno Phoenix Overdose kręcą właśnie gen, jednego gena po drugiej stronie mapy, tam gdzie Altair się teraz wybiera.
I koniec mamy gry.
Właśnie, właśnie o tym mówiłem.
Oj, oj, i tutaj Altair przyciśnięty mocno do muru. Na, do, uda się na pewno Leona wywalić. On jest dead.
Tak, tak.
Teraz będzie chciał kupić jak najwięcej czasu. I wiemy, że nie ma Noeda. Wszyscy wiedzą. Tylko gdzie jest drugi gate? Czy jest w stanie zdążyć jeszcze Altair? Przebiec drugiego gate'a. Jeśli jest po drugiej stronie mapy, to może zdążyć złapać kogoś na tym gate'cie. Tak, masz szczęście Altair, bo ten drugi gate raczej nie jest otwierany. Dopiero te, w tym momencie gdzieś. Jest szansa, że uda się złapać Kicinę ranną. Teraz będzie się opierał na e, Nurse Callingu. Czy pobiegnie prosto do tego gate'a? Jak wygląda sytuacja e, z hakami?
Pobiegnie
Tak, tu mamy e, eliminację. I jest złapana Kiciana ranna na genie! O nie! Mamy dwie eliminacje chyba. I najgorzej tak naprawdę, najgorzej, Kiciana nie powinna być tą osobą, która mm, otwiera gena, bo mamy dwa gate'a, bo mamy dwóch zawodników wyeliminowanych. Są scratch marki i to oznacza, że może być trzeci kill.
Ale na prawej stronie jest...
Altair z niczego zrobi trzy kille. A nie, bo Overdose już tutaj otwierał.
Zdążę.
Dobrze. Świetnie się splitowali, więc tutaj mamy fresh hooka wręcz. Fresh hooka mamy.
Tak. E, Overdose nie był powieszona, a Seth był tylko raz powieszony.
Dokładnie tak i mamy siedemnaście punktów po stronie drużyny X D, a Capybara szesnaście, co może sugerować wyrównany mecz.
Oglądamy Overdose'a, dokładnie tak.
Dobra, nie zgadłem ani jednego perka, z których tak wymieniłem. <laughs>
<laughs> Za, z, jeszcze nie będziemy mówić, co ma za perki, zaraz się okaże. Adony ma chyba podobne? Nie jestem pewny? Ja nigdy nie, nie, nie rozpoznaję tych ikonek.
Ja też nie.
W każdym razie oglądamy Overdose'a, który już biegnie na stronę Corrupta i błyskawicznie zajmuje, znajduje Diamonda, który chyba zdąży do Shaka.
No. Zdąży, tak, tak, zdąży.
I jeszcze stuna zasadzi, no proszę, jak ładnie. Overdose zbyt pewnie siebie mógł za, za, zastopować chwilę i tego stuna nie brać. Ale to chyba wiele mu nie zaszkodzi, nie zaszkodzi, bo mimo wszystko Shack palet spalony i widzi Xeno przebie-, przebieżającego sobie po uboczach mapy i już zorientował się, że to Wraith na jego plecach, ale ma paletę i jest ta paleta kopnięta.
Kusi.
Dobra, wiemy, co mam za addony.
Ma szybsze kopanie.
Szybsze kopanie i szybszy anchor. To mamy za addony. I tu ktoś jest sprowadzony teraz Xeno, wprowadził nam prosto na gena, to Altair na Dwightie mm, ucieka.
Altair.
I będzie goniony ten Xeno? Tak, będzie goniony Xeno, ale on tu ma paletę, którą może dropić. I znowu Overdose zostaje hita.
O.
Te szybkie kopanie na pewno jest wykorzystywane przez yy, Overdose'a.
No to będzie z tego bardzo duże value ten addon, że...
O, ale no, da...
No będzie ma...
Xeno dość sporo tutaj e, wymusza na killerze gimnastyki.
Bardzo.
No, ładnie Xeno, ładnie.
No.
Pięknie jest teraz ten Overdose ogrywany na tej e, niby unsafe palecie i teraz na pewno będzie e, powalenie. Altair dalej greedy na tym genie, dosłownie na twarzy e, killera i no, no ale co może zrobić w tej sytuacji Overdose? Na pewno nie będzie gonił Altaira, bo musi najpierw powiesić, bo na, na pewno też wiemy, że e, Diamond oraz Bartkosiu na sto procent na genach już siedzą. I tak tu słyszymy gen, czy mi się wydaje? Jest biały hak. Są pierwsze punkty, trzy punkty dla Kapibary, ale nie ma żadnego gena.
On będzie prawdopodobnie szukał Altaira, który właśnie przemierza, ucieka z tego gena. Tak myślę.
No, nie, ale nie umie nikogo zlokalizować.
Rozgląda się.
Tu gdzieś są scratch marki. Jest Altair.
Widzę.
Tak, e, będzie tutaj trafienie na pewno, bo... O, ale powiem, powiem, że troszkę zaryzykował Overdose, znaczy troszkę minimalny błąd za zrobił, bo moim zdaniem mógł wyczekać z tym hitem, jak zobaczył zagranie ze strony Altaira i wyczekać, być może by się Exposa udało e, wykończyć.
Dramaturgii.
No i niestety nie pomógł tutaj ten e, perk dramaturgy Altairowi, ten dodatkowy, dodatkowy speed na Wraitha chyba się średnio sprawdza. E, w każdym razie e, zostanie teraz e, Altair powieszony po raz pierwszy. Mamy dwa hooki i nadal nie widzimy ze strony e, drużyny X D ani jednego gena skończonego.
No.
A Altair nie zawisną na białym haku, tak swoją drogą, to mogę podpowiedzieć, więc na pewno nie było żadnego regresu.
Hmm.
No i czy widzimy gdziekolwiek jakiś gen skończony?
Xeno został wyleczony.
Okej. Szybszy volt. I niestety nie udało się powstrzymać progresu na tym, tego na tym genie. To Bartkoś
No.
zostanie dobrze zmindgamowany. On do tej palety tutaj dobiegnie. O, no i Bartkoś popełnia malucieńki błąd. Te pięćdziesiąt pięćdziesiąt przegrywa. I Overdose bardzo szybko Bartkosia powala. Za cenę jednego generatora mamy teraz trzy.
Ale to będzie mieć kolejne dwadzieścia pięć procent.
Kolejne dwadzieścia pięć procent gdzieś. Właśnie pytanie gdzie, bo Overdose'a nie widzieliśmy po drugiej stronie ani razu.
Gdzie, gdzie, gdzie?
I tu zawodnicy sobie dobrze te geny rozkładają chyba.
Obstawiam, że Diamond jest cały czas po drugiej stronie mapy i będzie właśnie komitował te wszystkie geny z tyłu, tam po tej drugiej stronie mapy. A Altair widzi klik.
Uff, Altair zostaje zraniony. No właśnie, czemu Altair tu przychodzi? No a Diamonda, Diamond teraz przybiega z maina.
O.
Tak, mamy maina kręconego. Podejrzewam, że dwie osoby.
A to...
Tak, jest tu Xeno, ale czy on zdąży? Oj, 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 i mamy trzy osoby ranne.
Delikatnie.
Bartkoś ściągnięty i Xeno zdrowy.
O.
Ciekawe, że goni zdrowego Xeno.
Okej.
Life? Nie, bez life'a. No i Xeno teraz na całkiem bezpiecznej lupie.
Okay.
Czy będzie ona dobrze rozegrana? Szybszy volt? Nie. Znaczy jest szybszy volt, bo się nie odsłonił. No i Xeno ładnie rozgrywa. Naprawdę Xeno, nie doceniłem go, jak wcześniej mówiliśmy o tym.
No.
Eee, no i z powrotem volt był błędem.
Mm.
No ale tutaj w ciemno, w ciemno.
Ale, ale Xeno, tak. No, ale Xeno bardzo ładnie rozgrywa te lupy. To na początku i teraz ta na, na tym long wallu pięknie to rozegrał. Kupił nawet dużo czasu, żeby Altair i Bartkusi się zresetowali, żeby nie było ogromnej presji, że się ranili i na ryzyko slaga nie byli.
Tak, e, dokładnie tak. E, dobrze mówisz, robocie, robocie, robocie Macieju.
Robercie.
E, a, ale tutaj się leczą i niestety Sloppy teraz e, dużo ugra.
No.
No i nie ma tutaj za bardzo co grać. Jest okno, ale tego okna nie rozegra. Mógłby trochę inny kąt obrać, to może by się udało z tym oknem coś zrobić więcej. Niestety zostanie Nikolas powieszony e, po raz pierwszy. Więc już tutaj, jest już tutaj trzydzieści punktów ze strony Diamond, ze strony Overdose'a. Capybara dalej na prowadzeniu, X D dwadzieścia jeden punktów. Natomiast nie mamy jeszcze nikogo wyeliminowanego z gry, także tu mogą się czuć w miarę, w miarę, w miarę bezpiecznie. Jest kolejny generator, coraz bliżej, coraz bliżej. No, ale jest ta presja. Overdose. Bezwzględny. Xeno powalony. I Xeno będzie wreszcie pierwszy, pierwsza eliminacja, o której już właśnie mówiłem, że nie mamy nikogo dead. To jest pierwszy hook, a dwa geny do końca.
Czego potrzebuje e, X D, żeby wygrać tej gry? Muszą mieć dwa escape'y. Co najmniej dwa escape'y. Tu już nic nie ma. Bartkoś teraz będzie e, tapnięty.
O, niestety się zablokował. Zablokował się niestety, bo mógł dobiegł. Mógł, prawdopodobnie mógł dobiec do okna.
No i chwila momentu zawahania.
O, ładnie.
I to spowoduje, że Bartkosiu wyląduje na ziemi. I jest też goniona osoba kolejna. Slaguje. Chce przypieczętować, przypieczętować to zwycięstwo. Znajduje dwie osoby. I Altaira, i Diamonda chyba. Mam wrażenie. I tutaj ryzykuje teraz, bo ma chyba exposed.
Ma turki.
Chyba ma exposed. Nie, nie ma exposed. Przez chwilę mi się wydawało, bo nie słyszałem, żeby krzyknął. Nie widziałem dodatkowego speeda. I nie słyszałem, żeby się item pojawił. Hmm. No i Altair teraz... E, o, ładne rozegranie, ale na szaku nie ma już palety. Widzieliśmy to na samym początku. Czy przy Wolce z Adona. I Altair będzie się do T L-ki łączył. Nadal nie mamy Chase'a, więc nie ma blokera. Już tutaj chyba nie zdąży tej palety. Niestety na szaku na samym początku ta paleta była zrzucona. Będzie rzucany mm, jak najdalej od e, całej akcji, od generatorów. Zresetowali się nam pozostali zawodnicy X D, a Altair ląduje na swoim drugim hooku.
No o tyle Overdose ma bezpiecznie, że dwóch surwów w ogóle nie robiło gena. Diamond nie robił gena, wyleczył Bartkosia.
A zobacz, czy zwróciłeś uwagę, który gen eksplodował.
Mm.
Gen, który aktualnie ma zero progresu, więc to był najlepiej sprogresowany gen.
Tak.
To oznacza, że mają masakryczny problem teraz zawodnicy X D. Jak oni chcą się z tego odbić? Uuu, Overdose.
O.
E, źle readuje przeciwnika i tak czy siak chyba skończy to hitem. Dokładnie tak. Dokładnie tak. I tutaj chyba dużo już nie ma do ugrania. Nie, może jeszcze grać Diamond wokół tego okna i palety. O nie, o nie.
E,
Overdose znowu górą. Diamond e, nie wyszedł mu ten mind game. Przewidziany był teraz, wyczytany i jest wieszany na swoim drugim hooku. Nadal mamy trzech zawodników, no ale ten progres genów zerowy, zerowy. To jest też taka chyba powolna formalność dla Overdose'a, żeby zamknąć tą grę, bo tutaj X D koniecznie musi mieć dwa escape'y. Koniecznie musi mieć dwa escape'y, nic innego ich nie urządza. A mamy jeszcze dwa geny do końca.
I to...
Zaś sam Overdose jest przygotowany na niemalże każdą okoliczność. Altair do wyeliminowania. Tutaj dramaturgy niestety nie pomoże, bo dramaturgy nie użyje, jeśli jest ranny. Więc bez egzosta i Altair eliminowany z gry.
Szczerze, już można powiedzieć, że Overdose już wygra tę grę.
Chyba w tym momencie Capybara będzie zwycięzcami finału.
No, mo...
Ze względu na to, że X D nawet przy wykręceniu dwóch genów i dwóch escape'ach nie są w stanie oni już e, się uratować. Będzie atak na Diamonda, który próbował może ambitnie e, odpalić e, Ledala.
Tak.
Oj nie! Ale dynamiczna rozgryw-, zagra-, dynamiczne zagranie ze strony Overdose'a kompletnie wybiło z równowagi e, Bartkosia, co kończy się jego eliminacją, jak i eliminacją Diamonda, i mamy cztery K na Wraithie, na Sanctum of Wrath i Capybara. czterdzieści cztery punkty, a X D dwadzieścia trzy.
O, jeszcze wlezmy na, na, na dodatek. Żeby się umilić czas i tak dalej. <laughs>
Są punkty. Są punkty i w ten sposób możemy już zakończyć to spotkanie.